Najgorsze sugestie Google.
Gul gul.
Jako że święta coraz bliżej, to czas pomyśleć nad jakimiś prezentami i pomyśleć nad jakąś nową serią.
O!
Dlatego dzisiaj zrobimy sobie właśnie sugestie Google, bo wiecie, jak wpisujecie coś w Google i na przykład napiszecie jak, to wychodzi wam wyruchać konia.
Wytresować smoka.
W sensie, no wiecie, o co chodzi, nie? I dzisiaj właśnie coś takiego sobie sprawdzimy. Zacznijmy może od słowa jak. Jak usunąć konto na Facebooku? No spoko, nic ciekawego, akurat tutaj nie ma.
Nie.
Dobra, to był błąd.
<laughs> Co?
Byłam kochanką arabskich szejków. Aniela, byłaś służącą w arabskich pałacach? Byłaś w ciąży i miałaś okres ze... Czytałem skrzypcami. Byłaś w ciąży i miałaś okres ze skrzypcami? <laughs> To może byłaś arabską stewardessą? Nie no, same piękne rzeczy. To może teraz piszmy byłem.
Waniliowy.
Byłem gangsterem, byłem księdzem, byłem w ZOMO, byłem sam. <laughs> Nie no, te babskie rzeczy są zawsze ciekawe. A może jak babskie rzeczy? Kupiłam. <laughs> Kupiłam wreszcie zestaw do gry w badmintona. <laughs> Co jest? Kupiłam mieszkanie. Co dalej? Jaki jest kolejny krok w życiu? Kupiłam konia. Czajcie to w ogóle, że daję Anieli wolną rękę, ona sobie idzie na miasto <laughs> i przychodzi do mieszkania, a tam koń. <laughs> Kupiłam konia. Jak to się stało? Ja nie wiem w ogóle. Kupiłam samochód i co dalej?
Zatankuj?
<laughs> Zatankuj? No, taka sugestia, zatankuj, no. Dobra, to teraz zobaczmy, co będzie pod kupiłem. Czarny ciągnik, super. Auto co dalej, samochód co dalej, a to widzę, że wspólnie. Działkę co dalej, auto na niemieckich tablicach co dalej. Auto z wyciętym DPF, DPF?
Co to jest?
Filtr cząstek stały.
Okej.
Dobra, ty kupuj konie, ja będę kupował DPF, <laughs> dobrze? A może zróbmy zrobiłam. <laughs> Zrobiłam botoks, nie wiedząc, że jestem w ciąży. Aniela, co to ma znaczyć?
Niepokoi mnie następny wynik.
Oh.
Nie, jeszcze niżej.
O! <laughs> Aniela, nie! Zrobiłaś dobrze psu?
Nie, ja robię, w sensie, robię to.
<laughs> Czy może koledze? A potem sobie zdałaś sprawę, że zrobiłaś coś głupiego. Jezu, Google. Dobra, no jak je zrobiłam, to zobaczmy, co jest pod zrobiłem koledze.
To zrobiłem, koledzy.
Ręką! Ej, nie, to się robi niebezpieczne trochę. Zrobiłem siostrze to. Kocham, kiedy ciocia przyjeżdża. No okej.
Kocham, kiedy wołasz do mnie seniorita.
Co? Seniorita!
O!
Seniorita!
O!
Seniorita! Może poczułem.
O!
Dokładnie.
Fuj, ale poczułam.
Poczułem w czasie tańca, że w portkach mam powstańca. Co? Może poczułam, że muszę to zrobić teraz albo nigdy. I teraz powinnaś to poczuć i mi wyjebać.
<laughs>
Może widziałam orła cień tekst.
Widziałam Jezusa.
Jak sobie <clears throat> Nie, może nie.
A kliknij.
Dobra, a jak będzie widziałem? Dzień pięknego dzięcioła.
Pięknego dzięcioła.
Widzisz, mężczyźni są poetyccy, nie to co jakieś baby. Widziałam, o, a tutaj piękny dzięcioł.
Poetycy. Widziałem dziś szaloną krowę.
Co wyjdzie pod tym wyszukiwaniem? Zabawa z piosenką Szalona Krowa?
Dlaczego to jest z tego roku?
Zanim przejdziesz dalej, wyłącz to! <laughs> Boże, to za bzdury. Widziałem rzeczy, którym wy ludzie nie dalibyście wiary. A weź to daj. Łowca androidów. Aha, taki cytat jest. A kurde, już myślałem, że coś fajnego. Czy moje... Ma autyzm, ma ADHD, ma autyzm test, ma Aspergera. Jezu, dlaczego w ogóle? Boże, czy moje dziecko ma depresję? Się jąka węsierska? Czy moje dziecko będzie rude? Bo nie wiem, czy... Dobra.
Nie dokończaj.
<laughs>
<laughs> Wszyscy wiemy, co miałeś na myśli.
Bo nie wiem, czy pomalować mu ściany, czy na kolor różowy, o, dokładnie, czy niebieski.
Zielony. Do rudego pasuje zielony.
Dobra, już nie kończmy tematu, proszę, tak, przejdźmy dalej. Nie no, to wyszukiwania są jakieś ubogie. Poczekaj, musimy poszukać, pomyślmy, jakiś czasownik, którego się da, bardzo, bardzo często używa.
Ruchać.
Aniela.
Przepraszam.
To może piszmy, jak szybko schudnąć, to mnie nie interesuje. Wytrzeźwieć, a to mnie też nie interesuje. O, jak szybko przytyć, o.
Zadzwoń do Kacpra.
Dlaczego pisałeś, czy Zebo ma dziewczynę, a potem od razu wychodzi, czy zębodół zarasta? What the fuck? Pisz sobie, że Zebo, a on co ci sugeruje?
Czym?
Zębodół. <laughs> Co to jest zębodół? To jest za bzdura. Może czemu? Czemu moje sutki nie sterczą? <laughs> Co? Czemu moje życie to porażka? Jezus Maria.
Moje serce tak obficie krwawi.
Ale poetyckie. Czemu mojemu psu wychodzi siuś? Czemu moje bąki śmierdzą? Ja jestem ciekaw. Śmierdzące gazy. Przyczyny i sposoby leczenia. Jak uniknąć śmierdzących gazów? Nie wiem, może kurwa nie pierdzieć na przykład. Jak można wpisywać taki wynik? W ogóle ja jestem zaskoczony, ej. Bąki śmierdzą? Szokujące. A może jak byłem? Jak byłem <laughs> młody, to byłem czarny? Jak byłem małolatem, to jarałem jambę? To jest jamba.
Jak byłem w Norwegii, fiordy jadły mi z ręki?
To może weźmy, posiadam miejsce zamieszkania zgodnie z artykułem 11 ustawy 1 punkt 5 ustawy o kierujących pojazdami.
Co?
Co to jest? Chcę to sprawdzić. Ustawa o kierujących posiadami.
To się... <laughs>
Pojazdami. Warunki wydania prawa jazdy i pozwolenia wojskowe. What the fuck? Jakie były kolejne wyniki? Rezydencję podatkową w Polsce. Busa szukam zleceń. Prawo jazdy kategorii B. Prawie tak jak połowa świata. Posiadam książeczkę sanepidowską, posiadam wykształcenie wyższe na kierunku. Okej, fajny kierunek. Ja piszę miałam.
Terminację?
Co to jest terminacje?
Zamienienie się w Terminatora, czy co?
Tak, to na pewno jest to.
Miałam 100 partnerów? Tego...
Czy to jest wyznanie? A nie, czy to jest wyznanie w tym momencie? To może mój chłopak ma małego. <laughs> Mój chłopak po niemiecku.
Ritz. <laughs> O Jezu!
Ja przez ciebie popadnę w depresję, nie? A to może zróbmy moja Biedronka, moja dziewczyna, czyta blogi. Moja dziewczyna ma zepsute zęby, Tindera, krótkie włosy, przyjaciela. Co robić? To może zróbmy tak neutralnie. Moja mama każe mi nosić pieluchy, zapytaj!
Co?
What the fuck? Dobra, to może zróbmy mój tata. Pracuje w policji, o nie? <laughs> Co? Jezu, o nie! Policja! Dobra, to może zróbmy dalej rodzinną familiadę. Piszmy moja siostra. Już się boję, tak morduje seryjnie, what the fuck?
Jest głupia.
Jest głupia. Mieszka na kominku. Jak można mieszkać na kominku? Moja siostra mieszka na kominku. Ja jestem ciekaw, co wyjdzie z tego. Aha, to jest jakaś książka. Książka. No dobra, a mój brat? Mój brat niedźwiedź. <laughs> Moja siostra mieszka na kominku, ale mój brat niedźwiedź. Dobra, kto jeszcze może być z rodziny? Mój pies?
Pije dużo wody i sika.
To rzeczywiście jedno z drugim, ja nie widzę powiązania żadnego, nie? A to weź może wpisz moja babcia.
Moja babcia jeździ w stajni na motorze?
To jest bardzo dobre wyszukiwanie i generalnie zarąbista babcia, nie?
Chorowała, jadła pączka, wyzdrowiała.
Czaisz, że masz taką babcię, która jest bardzo przeciwko lekarstwom, więc musisz do niej podejść tak jak do psa i wsadzić jej tabletki do pączka i ona zje pączka z lekarstwami i wyzdrowieje. A wtedy będzie miała tak wkręcone, że zdrowieje, bo zjadła pączki. A to jak była moja babcia, tak samo mój dziadek. Mój dziadek był drzewem czereśniowym. <laughs> Jak to się stało? Drzewo przeleciało babcię. <laughs> Lubiła, kiedy płonął mu konar! <laughs> Ale ten odcinek będzie miał demonetyzację, no! Kurde!
Żadna nowość!
Żadna, no w sumie żadna nowość, no. Gdzie mieszka Giertych, Friz, kamerzysta i Samu?
Mieszka.
Ja się cieszę, że Giertych jest spośród tej trójki tutaj, nie?
Hejka Tulenka?
Jezu, kto by chciał stalkować Hejka Tulenka?
Rozumiem Kaczyński, ale hejka Tulenka.
No ja rozumiem Robert Lewandowski, ja rozumiem Wojan, ale Hejka Tulenka? Tak, Google, nie? Ja nie chcę nic mówić, ale powinniście iść na policję z każdą osobą, która tego wyszukuje.
No, serio.
Naprawdę, nie? A wpisz może, czy Friz nie żyje, co?
Czy Friz wierzy w Boga?
Czy Friz ma Messengera? Nie, ja myślę, że on jest wykluczony ze społeczeństwa, nie? Ja myślę, że to jest jedyna osoba w Polsce, która nie ma Messengera. Żyjesz w social mediach? To na Facebooku w życiu. <laughs> Warszawa to nie Berlin.
Syf.
<laughs> Josyf też to Białystok, co?
A, że tu.
Aha.
<laughs>
O to chodziło. Znaczy...
Ale kto by chciał do Białegostoku jechać?
Kto by chciał do Warszawy jechać, zacznijmy od tego.
<laughs>
Czy dzisiaj jest niedziela handlowa? Czy dzisiaj są otwarte sklepy? Czy dzisiaj gra Lech Poznań? <laughs> Spośród tego wszystkiego tak Lech Poznań po prostu, nie? <laughs> Ja wiem, polećmy po całym alfabecie.
Kuchnia otworzy.
Dlaczego Europejczycy zaczęli podejmować w XV wieku dalekomorskie wyprawy? Ile znacie osób, które wpisały coś takiego w Google'a, ej? Serio, ile znacie osób, które wpisały takie wyszukiwanie? Przecież to jest what the fuck?
Pewnie jakaś lekcja. Szybki sprawdzian.
Dlaczego zebry nie mają wrzodów?
Zapytajmy Zebo.
Zapytajmy Zebo, no. Dlaczego zebry nie mają wrzodów PDF? Cały dokument powstał. Dlaczego zwołano kongres wiedeński? Nie wiem, ale wiem, że czas na koniec tego odcinka. Jezu, dobra, to jest w sensie ciekawa seria, ale nie wiem, czy zagości z nami na dłużej. Więc co? Podobało się? Nie podobało się? Ja nie wiem.
Nie.
Te wyszukiwania były stosunkowo dziwne, czasem ciekawe, czasem szalone.
Mi się podobały... Nie powiem jakie.
Dobrze, to nie mów. Ale w każdym razie, jeżeli ci się podobało i chcesz kolejny odcinek tego typu, to oczywiście zostaw subskrypcję na kanale.
Tak.
To weź już stąd wyjedź może, co? A tymczasem życzę ci miłego dnia, tygodnia, weekendu. Miałem stąd wyjechać na amen.
Nie. Tak.
Trzymajcie się ciepło, cześć!